Dobra, teraz tak. Yy, Bożo. Kurwa. Ty w tych włosach to kurwa... O! Co ja taki smutny, kurwa? Dobra, zaraz wsiadam w samolot. I lecę. Kurwa, gdzie ja powinienem być? Tu? O, dobra, dobrze jest, dobrze jest, dobra, dobrze jest.
Dobra, czekaj, już puszczam dalej, ale koniecznie zostaw suba, żeby dołączyć do największych Sigm w Polsce.
Loading ve vehicles. Kurwa, ty! Wiecie co będzie, nie? Jak ja wsiądę do tego. Ale to chwila, chwila. Accept, accept. I co? Co teraz? Lecę? Start game. Edit name. Samir Abdul. To może nie być najlepszy pilot, nie? Start. O kurwa. O, o, o. Quick flight, tak, tak, tak. Select, tralala, select, mission. No kurwa, to jest gra dla pilotów, a gdzie jakiś kurwa tutorial? Skąd ja mam wiedzieć, co to jest kur... Co to za muzyka? Jakieś kur... C F T i tak dalej, ty. No nie pier... że ja to muszę coś wybierać. O kurwa, dobra, to to... A to samo nie lata? Dobra, y, launch, lecę, kask. Wow. O kur... ty, ale, be, ale będę leciał. No dobra, kurwa, ale bez tutorialu mam latać? Dobra, chuj, ale zawsze jak lecę na przykład gdzieś, najczęściej na Maltę, ale zawsze jak lecę, to zawsze mi się, jak tak kiedyś się bałem latać, wam powiem, nie? Ale teraz, jak tak dużo latam, to kurwa, o, ja już wiem, co będzie. A pedały jak, ty? Co to kurwa jest? O! No i chuj, tyle. Spadochron, dzięki za Prima. Mission failed, tyle było, niestety. Yy, resta. Że marzyłoby mi się kiedyś posadzić samolot pasażerski, nie? Tak tylko na pasie, nie? Startować nie, bo bym czuję, żebym zajebał tyłem, yy, normalnie tym ogonem o glebę i byłaby katastrofa, ale posadzić, ty kurwa, to może być fajna gra. Tylko problem jest taki, że ja za chuj nie wiem, o co to kurwa robi co, nie? Nie wiem kurwa co jest od czego. Ale yy, wings, skrzydełka są do góry, co to robi kurwa? Gdzie jest zapłon kurwa? Gdzie jest zapłon? Mhm. Jest tu ktoś, kto ogarnia samoloty? Dobra, patrz. Yy, kurwa mać. Yy, to jest na pewno gałka od latania. Tu będziemy kurwa sterować. Uuu, aż złe. Wszystko jest. Pierdolę tutorial, zaraz znowu się... Gdzie się kurwa odpala? Mi się, mi się już kurwa żygać chce, nie? Tak szczerze. Bo ja nie lubię siedzieć na V R-ze i grać, ja muszę stać. No czekaj, a gdzie jest jakaś kurwa przepustnica, czy jak to się nazywa? Auto, o, autopilot. Kurwa, czekaj, ja muszę te... To muszę obniżyć. Jaką to kurwa? Ty masz kurwa brak paliwa w tym gównie? No bo ja też nic nie zamontowałem. O! A kurwa, szyberdach. Myślałem, że już odpala się silnik. Ja z otwartym lecę. Radyjko kurwa, je... weź z tym mikrofonem, spierdalaj teraz. Tu. O, oni mają coś takiego? Ty fajne kurwa i co? I ich nie rezi. Ej, to jest dobry symulator kurwa. Wszystko kurwa, dawaj kolejne. No. Ej, zaje... Ej, dobra, jak ktoś się jara lotnictwem, kurwa, ma tą gierkę.
Siema.
Ogarniasz latanie?
Chyba, no, to no tak w miarę.
A latałeś kiedyś F szesnaście?
F szesnaście nie.
A czym?
Nie, nie, nie. Yy, Boeingiem kiedyś.
<laughs>
E, Zamknij dach najpierw.
Kurwa, to czekaj to.
Masz tam engine, nie?
Wow, dobra ty, małolat, kurwa, slow down, bo muszę tu ustawić coś.
Najlepiej.
O, dobra, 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 dobra. Eee, co?
Prawy dolny masz engine, nie? Zamknij najpierw dach.
To dach zamykam, tak?
Tak, tak.
No.
Mhm. Y, engine teraz.
Gdzie?
Masz y, dosłownie pod tym, pod zamykaniem.
To czy te kurwa, te...
Lewo, to, to czerwone, czerwone.
On?
No, drugie też. Walnij.
Przecież ja tak kurwa robiłem.
No wiem, main battery na dole masz jeszcze pod tym, włącz.
Jak silników kurwa nie słychać nawet.
No bo się wyłączył. E, czekaj, po prawo masz tam on daj. Po prawo od tego silnika, no. Weź to włącz. Main battery.
Wow, kurwa.
Weź to włącz, no.
O, o!
O, i teraz do przodu daj to gówno takie.
Już, już idzie, już idzie do przodu.
Suwak.
O kurwa!
O, i jedziesz, jedziesz, lecimy!
A tu jak, stop, jak hamulec jest? Jak jest hamulec?
Nie możesz hamować, tym joystickiem leć.
No nie chcę, nie no, jak schamować?
No.
Kurwa, no nie chcę lecieć.
No to się samo zahamuje. Na dół ten, tak to, no to po lewo, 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 tą, to, to masz pod łokciem.
Kurwa, to, no to jest, no jest na dół, no jest na dół.
O!
Ej, ale nie chcę le...
Leć, leć do przodu. Po engine, żeby do góry.
No mam, no nie lecę, kurwa, no mam do ciebie, ej!
Do siebie! O, tak!
O! Ło kurwa! Jakie to jest proste! Zara walę beczkę! Ej, zajebista jest ta gra!
Weź. Do góry, do,
Kurwa, do siebie nie idzie! Ej, malat! O, ale przeciążenie było!
do góry musisz, musisz.
To tak trzeba mocno do góry! Tak kurwa srogo, tak...
Tak.
Dobra, zmniejszamy prędkość. O, dobra, mamy cel. Czekaj. Ej, mogę do nich jebać? Jak strzelać? Dobra, ląduję, ląduję na lotniskowcu, ląduję na lotniskowcu.
Jeszcze nie strzelam.
O kurwa, ale się... Ej, zaczekam się zaraz. I ten otwieramy, kurwa. Cyk! Trochę świeżego powietrza! O, kurwa! Chyba urwałem! Ej, wyjebałem dach.
W G T A pięć, w G T A pięć.
Dobra, beczkę robię. Dach mi wyjebało. Ło, kurwa! Ej, dobra, przecież ja bym mógł latać tym. Tu krzesiny są niedaleko. Oni tak nisko latają. Pato, pato. Patera, pamola. I do siebie, do siebie. Kurwa, full kontur. Między wieżami, między wieżami teraz. Pato, o kurwa, czekaj. Ło, kurwa! Jedno kołowanie, lądujemy i biorę coś szybszego. Ladies and gentlemen, uh, we have a little troubles right now. Uh, we're gonna be delayed at the Warsaw Chopin Airport. Uh, we need to do a couple little break right now and uh, just enjoy your flight, stay safe. We're gonna be soon at Warsaw Airport. Kurwa, polej mi! Jest lądowanie teraz. E, dzień dobry, sir kapitan. E, m, drodzy pasażerowie, niestety będziemy podchodzić do lądowania drugi raz, ponieważ e, moja wieża zjebała, ale spokojnie, enjoy your flight, wszystko będzie w porządku, tak? E, przypominamy, że z, e, oczywiście jesteśmy teraz w strefie bezcłowej i perfumy są kurwa za darmo. E, proszę zapiąć pasy, bo lądujemy.
Zwołam na lądowanie, dwieście metrów.
Ja bym normalnie posadził kurwa chyba Boeinga, nie? Tak czuję. A, dzień dobry, strony kapitan. Niestety mieliśmy ponowne błędne lądowanie, będziemy je powtarzać za moment. E, spokojnie, wynika to z złych warunków pogodowych. E, natomiast, moi drodzy państwo, po prawo Wyspa Kreta. Ta, Wyspa Kreta, możemy ją kojarzyć oczywiście ze sławnej piosenki Bandura Hellfield Crack House Czarna Beta. Kurwa, patera, patera, ty! Dobra, teraz się udaje, teraz się skupiam. Bo my musimy niżej podejść, niż, niżej, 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 śmiało, kurwa. Dobra, ląduję jak chuj, patrzcie to. Żeby mi dali, kurwa, jadę na Krzesiny, mówię tak. Dawaj to F szesnaście. Nie, ale bez kitu, kurwa, no ty jak na pierwszy raz to zapierdalam jak mistrz. Pewnie jest tak, te, te, te co ja robiłem, te turbo, to te przeciążenia to mnie zabiły. Kurwa, hamuj! Dobra, będziemy lądować teraz. Engine, engine wyłącz. Kurwa, engine nie wyłączy. Oj!
Posadził go, posadził go! No i będziemy kołować, bo to... O kurwa, co jest? Zajebiemy, zajebiemy! Kurwa, mur. Uh. Ladies and gentlemen, this is your captain. I'm sorry. <laughs> Kurwa, patrz to. Chłopie, pierwszy raz dopiero latałem. Uważam, że jestem kurwa mega dobrym pilotem, bez, bez beki. Je, jedną rzecz muszę ogarnąć, bo ja tutaj y, throttle, tak? Tutaj kurwa przepustnica jest już do dołu, a to zapierdala. Trzeba rozkminić, gdzie jest kurwa hamulec. Gdzie jest kurwa hamulec? A, podwozia zapomniałem. Czy tu zawsze jest podwozie? Kurwa, bo tak w sumie coś zajebaliśmy płasko, nie? Tak kurwa.
Nie, po...
Ja chyba nie schowałem podwozia w ogóle. Nie ma hamulca, wsteczne. A jak wsteczny ciąg odpalić? O kurwa, dobra, poczekaj, ja to sobie poczytam. Wsteczny ciąg, no jest kurwa jak byk, helmet V S R. O, o kurwa, ty! Ja pierdolę, Night Vision! Ej, dobra, odpalam to zaraz w nocy, odpalam Night Vision i walę rakietami, nie? Ale to zaraz. Fajne, fajne, powiem wam, kurwa, nie spodziewałem się czegoś takiego. Kurwa, no przyjść tu jakiś...
Elo, elo, siema, halo, no jestem.
Umiesz latać?
No, oglądam tutorial na YouTubie, nie? Zaraz ogarniemy.
Ja pierdolę, on to chyba lata, kurwa, co weekend. Kurwa, zmiana pilota! Wiedziałem, że tak będzie. Pasy są. E, tak, to, pyk, zamykamy, kurwa, tego.
Siema.
Halo.
Profesjonalna wieża.
Wieża, halo, wieża.
Halo wieża.
E, dobra, wieża, czy jest zezwolenie na ten lot?
Jest zezwolenie. Landing geara masz po lewej stronie jak coś.
Landing gear, co to to jest?
W podwozie. Po lewej stronie taka dźwignia.
To! Landing gear. I teraz jest mam, a teraz?
Tak. Tak, teraz masz. Jak wystartujesz, to je podnosisz, żeby ci nie urwało kółek.
Dobra, flaps.
A flapy to są przy lądowaniu, ich używasz i przy starcie. Najlepiej przy starcie dać sobie na jedynkę, a przy lądowaniu jak na dwójce, ale nie przy dużej prędkości, bo ci urwie.
Kurwa, widzowie, jest prawdziwy pilot! E, dobra, to tak, monitorki.
Te guziczki, co teraz przykręcasz, no. Monitory. Włącz H U D, H U D, P U D.
Co?
Na samej górze, prawa strona.
A, ja tego nie chcę, tego nie. Dobra, brake lock, cyk. E, no i co, no lecimy. A co to jest ten jettison?
Jettison to jest yy, przy rakietach używany.
Ja chyba wystrzeliłem rakietę właśnie.
To wybierasz sobie, nie, nie wystrzeli.
Już wyjebałem jedną, wiesz?
Tam masz fuele i tanki, czyli na przykład jak masz, to klikasz to i od, y, wypuszczasz je na.
Kurwa, patrz to, patrz to, patrz to! Siedzenie, siedzenie no. reguluje. Dobra, jest perfekt. Mhm. E, dobra, to lecimy. Jak teraz hamować?
To tam masz w prawej stronie brake'a.
Lock, po prostu.
Tak, na lot, bo nie wyhamował.
Kurwa, przecież to jest proste jak jebanie. Dobra, to się ustawiam na pasie. Dobra, ja to zawrócę, ja to zawrócę. A T C M S, co to jest?
Te M S-y to są przy rakietach bardziej używane. Znaczy to chyba są te y, flary.
Dobra, break. Brake lock jest kurwa elegancki, fajnie się to używa. Yy, zawrócimy se tu trochę po trawie. O kurwa, jeszcze taka muzyka, jest koniec. Dobra, brake lock. Kurwa, skręć. Dobra, widzowie!
Daj sobie flapę na jedynkę, przy starcie najlepiej.
Mam, mam.
Dobra, no i full ciąg i leci. Jak wy odbijesz się od ziemi, to flapy na zero. I landing gear do góry.
Klapy na zero, landing gear do góry. Teraz jestem bez podwozia. Ej, kurwa, ty, ja się nauczę latać, kurwa.
Tak, teraz jesteś bez podwozia.
Ja dużo są przeciążenia w takim tym, nie? Głównie co my latamy.
No, Takie do dwunastu G nawet. Myślę, że jakbyś tak siadł pierwszy raz, to byś raczej nie wysiadł.
No, kurwa, dawaj do mnie tą gałkę.
Jak czerwony się ekran robi, to masz na minus przeciążenie, czyli do dołu jak lecisz, krew do, krew do głowy idzie.
Co to? Co to się dzieje? A, klimatyzacja się włączyła, dobra.
To
To czerwone to krew do bani, tak?
tak, krew, czerwone krew do bani, a jak się czarno robi, to krew z głowy odchodzi.
O, ale mi krew do bani napłynęła. Dobra, mm, a więc tak, będzie przelot po, nad miastem i... I to jest max jak oni, jak ja lecę? A jak barierę dźwięku mam złamać? siedemset dwadzieścia K T.
K T ku, K T no to jest jakieś dziewięćset na godzinę. Myślę, że tak, no coś koło tego będzie.
Serio? Czarno mi się przed oczyma robi! A, dobra, luz. Czy to było przeciążenie?
To jest przeciążenie.
Zawiodłeś nas? Nie mogę tego zrobić. Dobra, no to będziemy lądować.
No to tak o, wytrać sobie prędkość do czterystu K T.
Hello, it's captain, it's captain. Nic, nic mi nie mów, nic mi nie mów, bo ja to bez niczego.
Dobra.
Teraz jest symulacja, jakby kurwa pilot zasłabł. Ja jadę, lecę na Maltę.
To po chuj, to po chuj ta wieża.
No zaraz będzie, bo to jak zjebie, to byś mi tłumaczył, ale właśnie jest dobrze, wieża jest dobrze. Pilot do wieży. Czekaj, autopilota na chwilę odpalę. Zmienię muzyczkę. Oj! Kurwa, ruszyłem joystickiem. Wieża!
O, halo, halo.
Dobra, dobra, e, jest zgoda na lądowanie?
Jest zgoda na lądowanie.
To będzie lądowane.
Flapy na dwójkę, ale dopiero przy niższej prędkości. Na razie nie odpalaj, bo ci urwie.
Urwi, kurwa. Dobra, no.
Daj sobie tak ciąg na jedną czwartą tej szyny, ale no.
Dobra, nie mów, nie mów, ja to wszystko sam już robię, pa.
<laughs>
W ogóle tak chyba ląduję, do góry girami. O kurwa, na, krew do głowy. Kurwa, gdzie to lotnisko jebane? Dobra, widzę, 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 widzę.
Po lewej.
Ej, faktycznie się zmniejsza prędkość, jak zmniejszyłem ciąg.
No tak, musisz tak mieć około trzystu.
No teraz widzę tutaj, no. I trzysta klapy.
trzysta, wtedy dajesz sobie klapę na dwójkę i ściągasz maksymalnie na zero. Ale już będziesz bliżej.
siedemset K T S to bariera dźwięku już? To zaraz lecę nad domami, kurwa, dziewięćset. Dobra, easy w chuj to będzie.
Dobra, flapy na, flapy na dwójkę sobie daj i landing gear możesz dać na już na dół.
To nie za szybko lecimy?
Nie, jest git. I trochę nos do góry, jak będziesz niżej.
No wiadomo. Kurwa, no sa- sadzaj się!
I jak siądziesz, to breaki odpalaj, będzie git.
Kurwa, jak masło! Oj, chuj.
No, to chyba nie wyhamuję, ale powinieneś dać radę.
E, e, e.
Dobra, jest git.
Kurwa, skrzydło połamałem!
Driftem, ale dobra. Driftem, ale wylądował. Się, wy, się wyklepie.
Jest! Żyjemy! Dobra, testuję nowy samolot, nie? I dajcie mi teraz najszybszego, co jest. Robię normalnie, wylatuję i ląduję bez niczego, pato. Trzeci lot w życiu, widzowie, uwaga. Żarty się skończyły teraz. Zamykamy ten, odpalamy to, main battery też odpalamy. Niech to tam się tu załaduje. Flapsy na jeden. Yy, tu już się kurwa, za, a to się tam będziemy zbroić później. Te monitorki, yy, to... No! Czekaj, chyba hamulcy, kurwa, nie? O.
Teraz jak na egzaminie do prawa.
To jak na egzaminie, zero błędów, nawet przez trawę nie będę jechał. Kurwa, jedź, co jest? O kurwa. I serio piloci tak kurwa, że jak chcą hamować, to te brakes klikają? Dobra, widzowie, trzymajcie się, odlot jest teraz. Dobra, zbroimy się. O kurwa, strzelam! Ej, dobra, zajebiste to jest.
Jak się flary wypuszcza?
Powinieneś mieć y, C H F y, ukośnik F L R.
No to kurwa, to se, to se szukaj.
Jakiś przycisk.
Ale on chyba nie zamontował flar.
Dobra, atak na miasto.
trzydzieści pięć.
Dobra, ląduję. No jak ja bym tak latał, kurwa, że tak dziobem i do góry nogami, żeby trafić na lotnisko, to pozdro, kurwa. Cicho!
Klapki to na oczach masz?
O kurwa, się muszę podrapać. Kurwa! Ryanair! Kurwa, hamulce! Ej, dobra, taki feeling jest na tym Valve Index, bo tu trzymasz to, jakbyś trzymał, kurwa, serio ten drążek, a tu se strzelasz.
To tak.
Kurwa, bym zajebał o wodę. Ja powinienem latać awionetką, jak ja idealnie trzymam te piony, pa. Ja chyba... Dobra, nowy odcinek bungee.
W wodę wpadniesz.
Cicho, nic nie będzie, jak ja już, kurwa, hamulce.
Brejki możesz mieć włączone.
Już mam włączone.
A prędkość zmniejszyłeś?
Kurwa, zapomniałem! Dobrze będzie, cio, to pa.
Manie. Jak bandura na torze, czas hamowania rekord pobijany.
Kurwa, no hamuj!
Ale to, że wyłączysz silniki, to ci chuja daje, jak dałeś ciąg na minimum.
Ta, rozjebałem samolot, pa, zoba, i bokiem, kurwę. Oj! No, wszyscy żyją.
Ładnie.
Klep.
Próbuję lądowanie.
Brawo, brawo.
Dzięki, dzięki.